Witam Państwa w kolejnym odcinku podcastów w Świadomym Życiu. Ten sezon jest poświęcony obalaniu mitów i dziś będę mówić o pozytywnej stronie emocji, jaką jest strach. Ale zanim przejdę do kwintesencji tego podcastu, to jedno małe wytłumaczenie. Tak jak wcześniej zapowiedziałam, staram się wypuszczać moje podcasty co dwa tygodnie, ale czasami są to dłuższe dwa tygodnie, tak jak w przypadku. I tutaj może nawiążę do historii z moim chłopakiem, który jest wiecznie spóźnionym Grekiem i gdy obiecuje, że przyjdzie za godzinę, to pytam go, czy moją północnoeuropejską godzinę, która trwa sześćdziesiąt minut, czy jego grecką, która trwa powyżej sześćdziesięciu minut. I tak, te moje dwutygodniowe odstępy publikowania audycji będą trwały od czternastu dni wzwyż, czyli będą to greckie dwa tygodnie. A to dlatego, że tworzenie podcastów to pewnego rodzaju nowe byty w przestrzeni mojego działania i potrzebuję wykreować naturalną czasoprzestrzeń do ich powstawania. Tym bardziej zachęcam Państwa do subskrybowania mojego kanału, bo jak tylko opublikuję odcinek, to będziecie o tym wiedzieć. Zanim przejdę do strachu, nawiążę krótko do poprzedniego odcinka mówiącego o bardzo mało znanej, a za to mającej olbrzymi impact na jakość naszego życia emocji, jakim jest znudzenie. Odcinek ten spowodował wiele Państwa reakcji. Bardzo odkrywczo podchodziliście do obserwacji tego, co powoduje w Was uwalnianie emocji znudzenie. Jak kilka osób mi napisało, zauważenie tego, że odczuwają nudę, a następnie konstatacja jej źródła spowodowała podjęcie bardzo konkretnych kroków zapobiegających popadnięciu w czarne meandry tego afektu. Za to kreatywnie szkicując plan transformacji w kierunku Bright Side of Life, które notabene jest core strategii marketingowo-reklamowej Coca-Coli. Tak, drodzy Państwo, psychologia pozytywna mocno implikuje się w brand strategy. A skoro jesteśmy przy reklamie, to kilka słów o mnie.
Przez lata pracowałam w top three korporacyjnego świata, mieszkając w Paryżu, Londynie, Nowym Jorku, Moskwie i Warszawie. Na co dzień tworząc światowe trendy marketingowo-reklamowo-ekonomiczne. Pewnego dnia moje wewnętrzne ja powiedziało stop, ja już nie chcę tego robić. I narzuciło kierunek burzliwych zmian, wskutek których dziś zajmuję się doradztwem biznesowym z bardzo mocnym wsparciem psychologii pozytywnej, której miałam przyjemność uczyć się od jej twórcy Martina Seligmana z Pennsylvania University. Dziś na warsztat biorę strach. Pragnę Państwu przybliżyć afekt, któremu bardzo często zupełnie niesprawiedliwie zarzuca się blokady progresu, a on wręcz go wspiera. Moim zamiarem jest pokazanie Państwu, jak ważną i pozytywną emocją jest strach w dwudziestym pierwszym wieku, pod warunkiem, że dotrzemy do jego rzeczywistego źródła. Mając dość ograniczony czas, chcę się skoncentrować na jednym z aspektów tej emocji, oczywiście z pełną świadomością obszerności i wielopłaszczyznowości tego tematu. Jako spec od psychologii pozytywnej przedstawię go Państwu jako samo dobrodziejstwo, którego doświadczamy. Opowiem także o królu spierdalaczu, którego dzieło zna prawie każdy z nas. Wyjaśnię, dlaczego strach bardzo aktywnie współistnieje ze znudzeniem i jaką funkcję ma ten afekt zarówno w naszym życiu zawodowym, jak i prywatno-uczuciowym. Aby odpowiednio wprowadzić Państwa do zagadnienia strachu, zacznijmy od zwrócenia uwagi na genezę jego funkcji w życiu człowieka i transformację przyczyny jego uwalniania. Czy wiecie Państwo, do czego służył strach naszemu paleolitycznemu pradziadowi? Zagłębimy się teraz w genezie strachu. Nasz paleolityczny dziad szczególnie cenił sobie ten afekt, gdyż dokładnie wiedział, co on oznacza. Pojawienie się tej reakcji organizmu było dla niego konkretnym sygnałem bezpośrednio dotyczącym sytuacji, w której się znajdował. Możemy to porównać z zapaleniem czerwonej ostrzegawczej lampki, dotyczącej tutaj i teraz. Strach informował go, iż zbliża się bezpośrednie zagrożenie życia. To właśnie ten afekt sprawiał, że na przykład podczas polowań koncentrował się na zdobyciu pożywienia w taki sposób, aby samemu nie stać się pożywieniem. Przeżycie było konsekwencją umiejętności zlokalizowania realnego, bezpośrednio go dotyczącego źródła wywołującego strach, który skupiał jego uwagę i utrzymywał ciało w gotowości do konkretnej reakcji.
Nasz pradziad używał strachu po to, aby przeżyć. Wraz z ewolucją nie ewoluował strach, za to źródła go wywołujące. I o tym będę mówić w ostatniej części tego podcastu. Często spotykam się z tym, iż niezrozumienie funkcji strachu wiąże się z jego kumulacją, przetworzeniem i zakodowaniem go w postaci stopujących kalek reakcji. Przejawia się to w postaci różnorodnych stanów i zachowań, nazywanych przeze mnie stoperami. Natomiast zrozumiany i zaobserwowany strach daje nam wskazówki do analizy i rozpracowania ryzyka. Istnieje bardzo wiele definicji strachu i lęku. Osobiście bliska jest mi ta przedstawiona w zbiorowym opracowaniu profesor Lizy Feldman-Barrett, profesora Lewisa i trzecia osoba to była profesor Haviland Jones. Ich opracowanie ma tytuł Handbook of Emotions. Definiują oni strach jako negatywną emocję wywołaną w odpowiedzi na zbliżające się zagrożenie. Powstaje ona w celu ochrony organizmu. U ludzi strach jest realizowany przez subiektywne poczucie lęku lub w bardziej intensywnych sytuacjach strachu. Chociaż reakcje na strach nie ewoluowały w sytuacjach bezpośredniego zagrożenia fizycznego, takich jak interakcje drapieżnik-ofiara, uwalniające emocje strachu u ludzi, to pojawiły się również reakcje o bardziej psychologicznym charakterze. Bez względu na źródło strachu, w obliczu zagrożenia definiowalnego angażowana jest ostateczna, wspólna, neutralna ścieżka mobilizacji zasobów ciała. Co do definicji lęku, naukowcy podają: jest to stan niepokoju związany z dalszymi wydarzeniami, łączącymi się z potencjalnie negatywnym skutkiem, który jest bardziej przewidywalny. W przeciwieństwie do strachu, lęk jest trwalszy, bardziej związany z przyszłością, aniżeli z teraźniejszością. Funkcjonalnie przygotowuje organizm do konfrontacji z zagrożeniem, choć niechętnie, zamiast wycofania się z niego. Strach może stać się lękiem, jeśli aktywne mechanizmy radzenia sobie zawiodą, a strach pozostanie nierozwiązany. Niemniej jednak strach nie jest konieczny, aby powstał lęk. Proszę zauważyć interesujące zróżnicowanie. Strach łączy się z teraźniejszością, a lęk z przyszłością. Tutaj pojawia mi się teoria, że może większość z nas konfrontuje się z lękiem, a nie ze strachem.
Jak Państwo uważacie, czy to, co Was blokuje w działaniu, to strach, czy też lęk? Reasumując to, co podali naukowcy, strach powstaje w wyniku definiowalnego zagrożenia życia człowieka. Wytworzone w tej sytuacji neuroprzekaźniki mają za zadanie mobilizację organizmu do reakcji na to zagrożenie. Ma on dokładnie taką samą rolę jak w przypadku naszego prapradziada – ochronę życia. Zgodnie z teorią Waltera Bradforda Cannon, strach łączy się z reakcją walcz, uciekaj lub walcz, uciekaj, zastygaj. Zachowania te pojawiają się w odpowiedzi na atak lub sytuację zagrażającą życiu. Reakcję walcz, uciekaj lub zastygaj często możemy zaobserwować podczas spotkań kota z psem. Zapewne Państwo widzieliście, jak zwierzęta mogą wtedy zastygać na czas dłuższy w bezruchu, wzajemnie się obserwując. W kwestii świata ludzi rozwinęłam postawę walcz, uciekaj, zastygaj i opracowałam teorię trzech archetypów postaw objawiających się po uwolnieniu strachu. Postawa wojownika. Jest to osoba, która walczy. Czując zagrożenie, reaguje agresywnie. Atakuje na różnorodny sposób. Werbalnie, psychologicznie, fizycznie, może również łączyć te obszary. Zachowanie zależy od osobnika. I oczywiście to, że budzi się w nim strach dotyczący na przykład sytuacji w pracy, nie wyklucza tego, że będzie on atakował na płaszczyźnie rodzina. Wojownik, czując strach, atakuje, aby samemu nie zostać zaatakowanym. To jest jego tarcza obronna. Nie znając źródła powstania tej emocji, jest agresywny na wszelkich płaszczyznach. Jego przygotowanie na obronę to wcześniejszy atak, tak aby zniszczyć zagrożenie, zanim jeszcze urośnie ono do rangi zagrożenia życia. Niestety wielopłaszczyznowe rozbicie koncentracji sprawia, iż nie tylko nie jest on skuteczny, ale też wyzwalając wysoki poziom czynników stresogennych połączonych z wysokim napięciem organizmu, staje się autodestruktywny. W przypadku wojownika dochodzi do częstego stanu chronicznego zmęczenia wywołanego byciem w ciągłym konflikcie. Uciekinier, którego zdrobniale nazwałam spierdalaczem, to postawa osoby, która wciąż wyszukuje sobie jakieś ważne zajęcia, tak aby udowodnić samej sobie, że jeszcze musi zrobić to lub tamto i oczywiście jest to według niej niezmiernie ważne, aby przejść do zadania, które wywołuje w niej strach lub lęk. Dodałam lęk, gdyż osoby te często trwożą się przed czymś w przyszłości.
Często pytacie mnie Państwo o prokrastynację. To właśnie spierdalacz to król bądź też królowa prokrastynowania. Podświadomie przesuwa coś, czego się boi lub lęka. Powoduje to myśl, zrobię to później. I dodam tutaj, bo to jest bardzo ważne, że absolutnie uciekinier nie jest leniem. On jest bardzo pracowitym człowiekiem, często pochłoniętym dogłębnie przez pracę. Niestety pojawiają się często rozczarowania brakami efektu, gdyż działanie na granicach możliwości zaangażowania emocjonalno-fizycznego często nie przynosi skutku, a to dlatego, że w newralgiczny punkt na wykresie flow nie został zaliczony. W konsekwencji swoich zachowań uciekinier jest narażony na przyjęcie postawy ofiary lub też popadnięcie w wyuczoną bezradność, co będzie powodowane wielokrotnymi próbami działania kończącymi się fiaskiem, czyli nieważne co robię, nie wychodzi mi. Wspaniałym przykładem spierdalacza był Ludwik drugi, król Bawarii, który stanąwszy przed wyzwaniem, jakim było zarządzanie realnym krajem, oddał się budowaniu bajecznych zamków. Zapewne kojarzycie Państwo ten z czołówki filmów wyprodukowanych przez Walta Disneya. To właśnie jeden z kolekcji budowli stworzonych przez Ludwika drugiego był pierwowzorem do loga Disneya. Ucieczka Ludwika drugiego w baśniowy świat architektury była po to, aby stworzyć sobie idealne królestwo, którym będzie w stanie władać. Budowa jego utopijnego, idealnego państwa doprowadziła kraj do całkowitej ruiny gospodarczej. Ludwik drugi jest to typowe zachowanie spierdalacza. Oddać się bardzo ważnemu, niecierpiącemu zwłoki zadaniu, odsuwając od siebie kwestie związane z sytuacją, której realnie doświadczając, czuje strach, lęk. Do tego archetypu zalicza się wiele Polek. Badanie opublikowane w Forbes w dwa tysiące siedemnastym roku pokazało, że siedemdziesiąt osiem procent Polek jest lepiej wykształconych aniżeli mężczyźni z tej samej grupy społecznej. Respondentki nie uważały się jednak za odpowiednio wykształcone do objęcia tych samych stanowisk, które zajmowali ich koledzy o tym samym lub niższym wykształceniu. Nasuwa mi się tutaj refleksja. Czy postawa spierdalacza, w tym przypadku spierdalaczki, nie jest bezpośrednio wpływająca na znacznie mniejsze zatrudnienie kobiet w wyższym managemencie?
Może szklany sufit to wygodne określenie spierdalaczek, które mając wszystkie potrzebne kompetencje, uważają się za osoby niewystarczające, aby objąć dane stanowisko. A jakie jest Państwa zdanie na temat tej teorii? Może więcej świadomości siebie i swoich umiejętności wśród pań wpłynie na to, że sięgną one po więcej. Znowu hasło reklamowe mi się pojawiło. Ask for more. Pepsi tym razem. Namawiam panie na przeanalizowanie siebie, rozpracowanie swojego strachu i chcenie więcej. Niekoniecznie Pepsi. Ostatni archetyp to zastygnięty. Zastygnięty to postawa osoby, która przestaje działać, popadając w apatię lub pseudodepresję. Zdarza się, że zastygnięcie bywa mylnie diagnozowane jako właśnie depresja, gdyż ma podobne objawy. Jednakże analityczne zagłębienie się w tym zagadnieniu wskazuje, iż to właśnie zniekształcony i niezidentyfikowany lęk lub też strach wpłynęły na przyjęcie tej postawy, a nie klasycznie rozumiana depresja. Zastygnięty często jest nieświadomy stanu, w którym się znajduje. A co dopiero o wykreowaniu antidotów na tą sytuację. Nie umiejąc nawet zdiagnozować, iż jest to strach, zatrzymuje się w życiu. Przybierając postawę bierną, nieświadomie oczekuje w pełnej gotowości na nadchodzące zagrożenie. Postawy te są aktywnie połączone z jednostką ich doświadczającą i przyjmującą jedną z podstaw. Stąd też wynika ich osobnicze i charakterystyczne podejście do znalezienia rozwiązania problemu. Zrozumienie tych trzech archetypów pomoże Państwu zaobserwować siebie i swoją reakcję na strach we współczesności. Przejdźmy teraz do źródeł go wywołujących. Emocja ta w dwudziestym pierwszym wieku zachowuje swoją pierwotną funkcję, czyli ochronę przed utratą życia. I teraz, jaka jest szansa, że zostaniemy zabici przez dziką bestię? Wydaje mi się, że raczej nikła. A zatem, co czyha na nasze życie? Nasze czasy stworzyły inne bestie, wpływające na wytworzenie bodźców uwalniających emocje strachu. I choć nie są one bezpośrednim zagrożeniem życia, to mogą doprowadzić do jego utraty. Aby dokładnie zobrazować, co może wywołać strach, przytoczę historię jednego z moich klientów, który Zgodnie z archetypami wojownik, spierdalacz i zastygnięty, w ramach odpowiedzi na strach przyjmował tę ostatnią postawę. Jego reakcją był paraliż myślenia, a co za tym idzie, działania w celu przeprowadzenia pewnej transakcji. Z dnia na dzień szansa podpisania wyjątkowo intratnej dla jego firmy współpracy oddalała się, a on, przerażony, przyjął postawę apatyczną, przesiadując całymi dniami w biurze przy całkowitej izolacji od pracowników i na ile się dało od kontrahentów. Kiedy zaczęliśmy rozpracowywać jego stan, okazało się, że to strach go zamrażał. Czyli zadziałała pierwotna funkcja tego afektu – obrona życia. Tylko czy ta transakcja zagrażała jego życiu? Poniekąd tak. Ze względu na zobowiązania, jakie niosła ze sobą współpraca, konieczny był bardzo obciążający go wkład finansowy. Kwota, którą musiał zainwestować przy popełnieniu błędu, mogła w wysokim stopniu prawdopodobieństwa doprowadzić go do bankructwa, co znów mogłoby stać się bezpośrednią przyczyną utraty życia. Zobaczcie Państwo, nasze czasy spowodowały ewolucję i transformację bestii, która uaktywnia uwolnienie strachu. Jednakże jego funkcja nie uległa zmianie. Pierwotnie chroniła ona człowieka paleolitu przed zagrożeniami związanymi z fauną i florą. Dziś reprezentowaną w postaci na przykład banku. Reakcja mojego klienta była reakcją obrazującą strach przed bezpośrednią utratą życia. Tylko dlaczego właśnie tak zareagował? Pojawiło się pytanie, co w przypadku tej konkretnej transakcji wywołało jego zamrożenie? Po bardzo dogłębnych analizach doszliśmy do tego, że w przeszłości przeprowadzał podobną transakcję i niedopatrzenie, jakie miało miejsce, spowodowało wieloletnie zadłużenia. Tamta historia, nie zostawszy odpowiednio przepracowana w postaci konstruktywnego wyciągnięcia wniosków i podsumowania ich, spowodowała wytworzenie w nim systemu pseudoochronnego właśnie w postaci natychmiastowej blokady. Gdy rozpoznaliśmy, że to, co go blokuje, to strach, powróciliśmy do historii sprzed lat i tego, co doprowadziło do katastroficznych skutków. A następnie krok po kroku analizowaliśmy nową propozycję współpracy, bazując na doświadczeniach z poprzedniej historii. Przechodząc wręcz ze szkłem powiększającym przez wszystkie meandry umów dotyczących współpracy i analiz finansowych z nią związanych, I wyłowiliśmy kilka kwestii, które po ponownym sprawdzeniu zostały przeredagowane i prawnie obostrzone. Pojawiła się także potrzeba podpisania konkretnej gwarancji ze strony przyszłych partnerów i doprecyzowania kilku innych kwestii. Strach idealnie zatrzymał mojego klienta w newralgicznym punkcie, który w dużej mierze zdecydował o tym, jak potoczą się losy jego firmy. Odpowiednio zdiagnozowane źródło strachu, a następnie przeprowadzenie eksplikacyjnych działań mających za zadanie jego dezaktywację w pełni zużyły substancje chemiczne, jakie utworzył strach w organizmie mojego klienta, co wpłynęło na odmrożenie i powrót do konstruktywnego działania. Funkcja emocji strachu nie uległa ewolucji, za to bezpośrednia percepcja zagrożenia tak. Dlaczego dziś jest nam tak trudno zrozumieć strach? Jest on wciąż uwalniany w celu zachowania nas przy życiu. Jednakże zagrożenia i ich ilość uległa zmianie. Paleolityczny dziadek obawiał się bezpośredniego zagrożenia. My jesteśmy narażeni na ciągłe bombardowania informacjami, co nam zagraża i często nie ma żadnej prostej reakcji, która mogłaby temu zapobiec. Bo na przykład, jeżeli żyjemy pod ciągłą presją zagrożenia, jakim jest atak Rosji na Polskę, to racjonalną reakcją byłoby natychmiastowe przeniesienie się na przykład do Portugalii. Ale co zrobić w przypadku grożącej nam katastrofy klimatycznej? Albo z tym, że giełda swoimi skokami powoduje to, iż firmy, aby obniżyć swoje koszty i ratować notowania, zwalniają pracowników? Pracując jako biznes konsultant, strach i lęk są emocjami, z którymi się najczęściej stykam. Bo to właśnie one powodują, iż osoby blokują się w działaniu nie tylko biznesowym, ale również i romantycznym. Moja metoda radzenia sobie ze strachem wywoływanym w dwudziestym pierwszym wieku to potraktowanie go jak cebuli i rozebranie warstwa po warstwie, tak aby dojść do tego, co go wywołało i co powinniśmy rozwiązać, aby nie narazić się na niebezpieczeństwo. Analizując case'y moich klientów, strach jest niezmiernie istotnym aspektem każdego działania na wszelkich życiowych płaszczyznach. Odpowiednio zrozumiany pomaga nam analitycznie zagłębiać się w te obszary, na których może zaistnieć realne zagrożenie. Strach stymuluje nas do szukania tego, czego się boimy, ale to my sami musimy zlokalizować źródło zagrożenia i rozpracować je w taki sposób, aby nie zagrażało naszemu życiu. Do tego działania bodźcem jest właśnie ta emocja.
Nagminne skupianie się na negatywnych aspektach naszej egzystencji, połączone z brakiem umiejętności obserwacji, tutaj i teraz powodują brak zauważania fenomenu funkcji, jaką od wieków pełni strach. W moich podcastach będę często powoływać się na teorię flow opracowaną przez, i tu znowu problem z wymówieniem, nazwiska profesora Michaila Csikszentmihalyi, gdyż rezonuje ona z moimi doświadczeniami w pracy z klientami. Teoria ta mówi, że jeżeli stosunek strachu do nudy jest odpowiedni dla danej jednostki, to uzyska ona obszar, na którym będzie konstruktywnie działać. Obszar to sprecyzowane działania, które osoba powinna wykonać, jeżeli chce osiągnąć to, co wyznaczyła sobie za cel. A i choć profesor Cimaszkiewicz w swoich opracowaniach używa lęku, ja dodaję od siebie strach, gdyż często to konkretna kwestia powoduje, że nie progresujemy. Zgodnie z jego wieloletnimi badaniami strach, łamany na lęk, kooperuje tutaj z nudą, tworząc w stosunku osi X do osi Y wzrastającą przestrzeń progresu danej jednostki. Myślę, że to ostatni podcast w tym kończącym się dwa tysiące dwudziestym drugim roku i to, czego chcę Państwu życzyć, to zatrzymania się i zrozumienia siebie, bo właśnie ten aspekt pozwoli Państwu doświadczać eudemonii. Jak mówili starożytni filozofowie, jest ona szczęściem polegającym na pełnym urzeczywistnieniu swoich możliwości przez człowieka. I jak zawsze zapraszam do współtworzenia moich podcastów i przesyłania mi zagadnień, które Państwa frapują. A ten podcast zakończę myślą Sokratesa. Nie życie, ale dobre życie należy przede wszystkim cenić. Do usłyszenia.